Kolendy za chwilę przestaniemy śpiewać, a my wołamy: przyjdź, Panie Jezu, i co, co to wołanie od nas się domaga? Trwaj przy tym, przy czym stoisz. Cóż robisz? Robić nam swoje. Przychodzić tutaj na mszę świętą, modlić się. Jak możecie zawsze pamiętać, teraz dawałem komuś, ktoś mi przysz, pisze wiadomość, księże, nie będę na mszy, bo, no bo tam coś wyjeżdżam. Dziękuję tej osobie za informację, jednocześnie piszę. Dziękuję, że, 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 że pani pisze, bo jak pani nie napisze, to jeden, drugi dzień ja się zastanawiam, dusza wyziębła, co się dzieje. Nie macie obowiązku mnie informować, ale wy się budujecie moją wiernością, ja się też wzmacniam waszą. Przecież nikt do ciebie nie ma żalu, pretensji, nie domaga się od pani, że pani codziennie tu przy, przyjechała na mszę świętą. W kondycji, której pani jest, że pani będzie szukać tramwaju czy autobusu, nawet jak pani to robiła, to bym odradzał nie robić tego, ale jak pan podjeżdża, to przyjechać, być. No to jest co, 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 co niedzielę, a teraz jak jest, jak jest z, z, z codziennością, no, no Bogu dzięki, że w tym domu ja tu przebywam, Pan zawsze na mszę świętą wstanie, siostra raczej zawsze też, mama jak może i jakoś jest w kondycji, to wstaje. No, jak ktoś z was czcigodni wierni jest, to zawsze jest radość w sercu, że trwamy w tym zmaganiu, nie dajemy się, nie dajemy się yy, zdusić czasowi. I jeszcze to już do kolendy przynależy, ale to na, nawiążę do tego na koniec. Tydzień temu, jak byłem u, u Państwa na Śląsku, którzy no tutaj przychodzili, potem przyszły te znaki, że jest na Śląsku ksiądz, yy, wielebny ksiądz Sławomir Siąkała, yy, jeźdź, jedźcie tam, zobaczcie, jak, jak katolicki ksiądz, jedźcie tam, jedźcie na mszę, nie ma, żeby trzysta kilometrów jeździć co tydzień na mszę, żeby to było do, do ogarnięcia, do zrealizowania. No i pytam Państwa, a co, jak się spotyka, jak się spotyka ksiądz Sławomir Siąkała, który mnie uznaje za księdza, z księdzem Ryslingiem, który mnie nie uznaje za księdza. Co jakbyście się dowiedzieli kiedyś od księdza Siąkały, nie wiem, czy tak jest, po jakimś czasie, po latach, wiecie Państwo czcigodni, ja do księdza Michała mówiłem na per ksiądz, no bo to taka strategia, wiedziałem, że jakbym nie mówił, to ksiądz by ze mną nie rozmawiał, No to przyjąłem taką taktykę, żeby księdzu pomóc tam w kierunku tych subkondicjone. Ale z tytułu, że podlegam pod biskupa Piwarunasa, czy będę podlegać, czy chcę podlegać, a biskup Pivarunas y, uznaje za księdzem Cykadą, że wszystkie święcenia posoborowe są nieważne i żadnego księdza nie traktuje jako kapłana, chyba że, że tak powiem, z kurtuazji go nazywa, tak jak biskup Sambor do księdza arcybiskupa Vigano się zwracał jako arcybiskup przez kurtuazję, to ja też takiej kurtuazji używałem wobec księdza Michała, ale już dłużej tego nie mogę robić, ksiądz Michał nie jest księdzem. I co państwo na to? No i państwo mówią, księże, to by było świństwo. A no tak, świństwo to znaczy, że ten, kto by by robił, byłby zwykłą świnią. Ale po co by to robił? No bo po co odprawiać mszę samemu dalej, jak nikt nie przychodzi, jak mogą jacyś przyjść i ofiarę złożyć. No ale ci państwo mówili, a to było największe świństwo, jakie nam ksiądz zrobił. Więc my na tych drogach, na których jesteśmy, musimy w jakiś sposób się określić, gdzie. I ty też się określaj. Ty też się określaj. Jeżeli nie widzisz, że coś jest radykalnie jakoś złe, to nie staraj się tego zmienić, tylko trwaj. Z tej kolendy są znaki, czcigodni wierni, uwierni, którzy tutaj no, przybywają i nie przybywają, że nie daje się temu miejscu odmówić działania Pana Boga i nadprzyrodzoności. Nie daje się. To bym musiał jakoś opowiadać, dotyczy to mnie, więc czasami to jest bardzo jakieś takie niezręczne, nieskromne. Jeżeli coś dobrego, no to no a cóż kapłanowi sczynić, ale, ale, ale nie daje się temu miejscu przypisać, że tutaj, że tutaj diabeł jest, że tutaj Szeol, nie Szeol, tylko co tam? Bagno. Nie daje się przypisać. Jak się, jak się widzi, połączy rzeczy, przede wszystkim modlitwę, z jaką my się codziennie modlimy. Za osoby, za sprawy i jak. Także proszę te, te słowa mieć, czcigodni wierni, na podorędziu, jak będziesz jakoś tam sobie zadawał pytanie, jak to ten stan kościelny w posoborowiu się dzieje, to tych parę stron tutaj księdza arcybiskupa mieć gdzieś, jak coś to wydrukowane i do danego akapitu spojrzeć. I no ksiądz arcybiskup mówi, że to jest ze względu na to, że to jest tak. I, i teraz no jak będziesz z tym dyskutował? Tak jak ksiądz, ksiądz Daniel Wachowiak, gadacz taki? Nie.